Wspólnotowe posłanie. Nauczanie domowe. jedenastego maja. Dzieje apostolskie, werset dwudziesty czwarty rozdziału dwunastego do piątego wersetu rozdziału trzynastego. Słowo Pańskie rozszerzało się i rosło. Barnaba i Szaweł, wypełniwszy swoje zadania, powrócili z Jerozolimy, zabierając ze sobą Jana, zwanego Markiem. W Antiochii, w tamtejszym kościele, byli prorokami i nauczycielami Barnaba i Szymon, zwany Niger, Lucjusz Cyrenejczyk i Manaen, który wychował się razem z Herodem Tetrarchą, i Szaweł. Gdy odprawiali publiczne nabożeństwo i pościli, rzekł Duch Święty: wyznaczcie mi już Barnabę i Szawła do dzieła, do którego ich powołałem. Wtedy po poście i modlitwie oraz włożeniu na nich rąk wyprawili ich. A oni, wysłani przez Ducha Świętego, zeszli do Seleucji, a stamtąd odpłynęli na Cypr. Gdy przybyli do Salaminy, głosili Słowo Boże w synagogach żydowskich. W tych fragmentach Dziejów Apostolskich pięknie jest opisane życie wspólnoty. Życie wspólnoty, która ma swoje dzieła, ma swój sposób spotykania się, swoją formę modlitwy, rozwijające się różnego rodzaju części odpowiedzialne za poszczególne działania, za poszczególne przestrzenie, czy to życia wspólnotowego, czy posługi, wewnątrz i na zewnątrz wspólnoty. Moglibyśmy je tutaj prześledzić, ale chciałem zwrócić uwagę dzisiaj przede wszystkim na to, że wspólnota wysyła do dzieła Szawła i Barnabę. Że ci dwaj naznaczeni przez Ducha Świętego na modlitwie zostaną przez wspólnotę posłani na pierwszą misyjną wyprawę. I w tym modelu powinniśmy coraz bardziej odkrywać dla nas zaproszenie, żeby tak właśnie patrzeć na tę zewnętrzną działalność wspólnoty, Kościoła. Najpierw jest modlitwa. Najpierw jest zgromadzenie wszystkich, aby coraz bardziej być przy Bogu, aby coraz bardziej rozwijać się duchowo. Słyszymy tutaj zarówno o modlitwie, jak i poście. Słyszymy tutaj o głosie Ducha Świętego, ale też o odpowiedzi wspólnoty.
Są gesty i znaki tego posłania, jak nałożenie rąk, wyprawienie. I wszystkie te elementy razem wzięte pozwalają nam zobaczyć, że to nie jest jakaś prywatna inicjatywa głoszenia Ewangelii, że dzieła, które podejmuje Kościół, to jest rzeczywiście działanie wspólnotowe. Nawet jeżeli to pojedyncze osoby wykonują, to jednak samo zlecenie, posłanie należy do wspólnoty, która, dodajmy, rozpoznaje głos Boga, rozpoznaje Boże wezwanie. To nie są tylko ludzkie pomysły. Wiemy, że ewangelizacja, misjonowanie to jest nakaz Jezusa Chrystusa. Nakaz, który żyje we wspólnocie, który dojrzewa i pod wpływem łaski może być właśnie zrealizowany. Więc dzisiaj zadanie Twoje. Pomódl się o to, żebyście we wspólnocie, czy to jest rodzina, czy to jest wspólnota przy parafii, czy to jest wspólnota funkcjonująca jako jedno z zadań Kościoła, pomódl się o to, żebyście razem na modlitwie rozpoznawali, co powinniście robić, jak i kiedy. Ta modlitwa wspólnotowa jest tym fundamentem, od tego się zaczyna, by posłuchać Ducha Świętego. Do czego nas posyła i jak chce, byśmy byli zaangażowani. Niech w tej modlitwie i w tym spotkaniu waszym wspólnotowym błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.